925. Okej. Dostali wezwanie, że hulajnoga się pali? Będą gasić. Fałszywy alarm. Zwijają na bazę. A ja mam dostawę do dużego Bena. Ciekawy jestem, bo gość mi napisał, że zielona brama, zadzwoń, zejdę. Z dużego Bena się nie da zejść. On jest kurwa na parterze. Więc raczej nie do sklepu, a w informacji w szczegółach mam duży Ben. Hej, słuchaj, dałem złe miejsce zamówienia. Czy jesteś w stanie podjechać gdzie indziej? Jana Kasprowicza 28E. Na Mogilskiej. Państwo, jakiś pan Edward zamówił sobie <laughs> zamówienie. Tylko że powiedział, że pomylił adresy i zamówił do dużego Bena, a on jest gdzieś na Kasprowicza. I że co tu podjedzie? Kojarzy pan jakiegoś pana Edwarda? No to ja tu zostawię, on sobie przyjedzie po to podobno. No dobra. No to super. Dzięki, do widzenia. Pewno gość tu pracuje i zawsze zamawiał do sklepu, a teraz jest w domu i zapomniał sobie zmienić adres. <laughs> I zamówił tutaj. No nic, no mógłbym mu to jechać zawieźć, gdybym miał jedno na sobie, pewnie jakiś napiweczek by wpadł. No ale nie, jak mam dwa i z drugim mam na Płaszów jechać, to trochę mi nie po drodze.